No witam serdecznie. Miało być pół godziny, zeszło nam prawie trzy godziny. Kamień po kamieniu szukaliśmy matki, ale znaleźliśmy. Samą matkę wrzuciliśmy do ula, no teraz już pszczółki schodzą do, do środka. To jest ulik odkładowy, malutki na pięć ramek. Jest cały pszczoły, teraz ta pszczoła za bardzo się już nie mieści, więc będziemy musieli tutaj podmienić ten ul na, na coś, na coś trochę większego, żeby, żeby można było pomieścić całą tą pszczółkę. No ale tutaj była walka na, przy trzydziestu stopniach przez prawie trzy godziny, ale jakoś się udało. Najpierw złapaliśmy samą matkę, włożyliśmy ją do ula, bardzo nie chciała, trzy razy nam uciekła. No a później, no a później już jak w końcu ją jakoś tam umieściliśmy, udało się ją zamknąć, to reszta pszczoły już widziała, że, że, no, że matka jest w środku i po kolei wchodziły, także, także była długa walka, ale sobie jakoś wow, poradziliśmy. No właśnie zrobiłem to, co Kamil parę godzin temu. Poleciałbym. Tutaj to wygniecione to przez Kamila. A tutaj pszczółka, no jest pełny ul pszczoły, więc, więc no niestety muszą się z dwa trzy dni tutaj, tutaj pomęczyć i dopiero jak matka zacznie składać jajeczka tutaj w środku, to my wtedy im dopiero powiększymy i, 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 i co? No i damy, zdejmiemy kratę z wlotka, bo, no bo teraz w każdej chwili matka i tak i tak chciałaby nam uciec. Także nam się udało. No to dzięki, na razie.